23 września na całym świecie obchodzony jest Dzień Głuchych i Języka Migowego. O języku migowym nagrałam Wam odcinek, dokładnie 117 numer. Dlatego przyszła teraz pora, aby opowiedzieć Wam więcej o kulturze głuchych. I z tego odcinka dowiecie się, czym jest kultura głuchych, czym różni się głuchy pisane wielką literą G, a małą literą G. Zapraszam na odcinek. Na kulturę głuchych składa się kilka elementów. Zacznijmy od pierwszego. Tożsamość. Przede wszystkim osoba, która utożsamia się z kulturą głuchych, uważa się za głuchego i powie sobie: jestem głuchy, głucha, dokładnie zamiga to. A potem powie, że na przykład jest Polakiem, Niemcem, Francuzem, Hiszpanką, etc. Jest kobietą, mężczyzną, albo należy do danej też społeczności, specjalizuje się w danej dziedzinie. Czyli to poczucie tożsamości jest bardzo silne. Trzonem kultury głuchych jest przede wszystkim język, język migowy. A czy mamy jeden język migowy? No to na to pytanie odpowiedzcie sobie teraz sami. A jeżeli tego nie pamiętacie albo nie jesteście pewni odpowiedzi, zapraszam do obejrzenia 117 odcinka. Kolejnym elementem kultury głuchych są osobiste doświadczenia, podobne doświadczenia osób głuchych. Oznacza to, że można być członkiem głuchych, nie będąc głuchym od urodzenia. Czyli przecież możemy być głusi w trakcie trwania swojego życia z różnych powodów, albo na przykład mamy kogoś bliskiego w rodzinie, kto jest głuchy, znamy język migowy, poruszamy się w towarzystwie osób głuchych, jakby należymy do tej społeczności osób głuchych. Kolejny element kultury głuchych to sztuka, czyli Deaf Art. A o tym trochę Wam mówiłam w odcinku poświęconym wystawie tymczasowej Głusza w Muzeum Śląskim w Katowicach. Sztuka, czyli malarstwo, rzeźba, fotografia, grafika, a także miganie pantomiczne. Na kultury głuchych składa się jeszcze jeden ważny element, mianowicie poczucie wspólnoty, czyli wspólne spędzanie czasu w różnego rodzaju imprezach, festiwalach, branie w nich udziału, albo na przykład w zawodach sportowych. Przykładem tego jest Deaflympics, czyli Olimpiada dla Głuchych. No, oczywiście o tym też nagrałam odcinek. Link do niego będzie w opisie do tego odcinka. Teraz rozwiążmy zagadkę, czym się różni głuchy pisany wielką literą G, a głuchy pisany małą literą G.
Wyraz pisany wielką literą G oznacza członka kultury Głuchych, natomiast małą literą G oznacza pojęcie medyczne. Mam nadzieję, że dowiedziałeś się czegoś nowego z tego odcinka. Jeśli Ci się on podobał, to koniecznie proszę udostępnij go w swoich mediach społecznościowych, na Facebooku, na LinkedInie czy też Instagramie. Będzie mi bardzo miło. No i oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału, bo dzięki temu otrzymasz powiadomienie o nowym odcinku, który umieściłam w sieci. A jak już jesteśmy przy kulturze, to kilka słów o wydarzeniach kulturalnych. Moja taka gorąca prośba, apel o to, abyście organizując różnego rodzaju festiwale, wydarzenia kulturalne, pomyśleli i zapewnili tłumacza polskiego języka migowego po to, żeby głusi mogli przyjść na wasze wydarzenia i je zobaczyć, podoświadczać, czymś nowym się zainspirować i dowiedzieć. Po to, żeby głusi nie musieli stworzyć swoich oddzielnych festiwali, wydarzeń kulturalnych. Fajnie jest, żeby spotkać się w jednym miejscu, myślę, wymienić się doświadczeniami i wzajemnie się inspirować. A w przypadku osób głuchych, to co może tu pomóc, to osoba w postaci tłumacza polskiego języka migowego. No bo niestety nie wszyscy Polacy znają polski język migowy.